Idziesz, a tu ci...
Co sądzi pan o hulajnogach elektrycznych?
No, są w porządku.
Hulajnoga jest jak najbardziej, tak? Tylko no, dla mądrych ludzi.
To jest to dobra rzecz, ale dla osób dorosłych, nie dla dzieci.
Super, dopóki się nie łamie ręki.
Uważam, że to jest lenistwo po prostu, ze względu na to, że nie dość, że płacisz za elektryk, w sensie za prąd, który ładujesz, to szybko się rozładowują.
Uważa pani, że są one właśnie niebezpieczne?
Oczywiście. Tak, jak jeżeli ktoś, kto jest nieodpowiedzialny, na nią wsiądzie i nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt na godzinę jedzie między ludźmi, którzy spacerują, no to może być niebezpiecznie.
Ja jestem hejterem, to trochę tak.
Czy one są niebezpieczne? Wszystko zależne jest od tego, czy ściągniesz zabezpieczniki, które jest faktycznie nielegalne, czy nie.
Zmieniłby pan coś w korzystaniu z nich?
Myślę, że, myślę, że nie.
Jeżeli już dopuszczać, to od osiemnastu lat.
No od szesnastu mi się wydaje, tak by było spoko. Bo jak się patrzy, jak te wszystkie dzieci jeżdżą i y, co się dzieje, no to... I ograniczenia prędkości na to, na pewno.
Nie jeździłbym na tym w ogóle. Jakby wracajmy po prostu do fizycznego, no to chyba jest lepsze. Sport uprawiasz, kondycję poprawiasz. Wszystko na plusie jest wtedy.